Uszkodzone halotrony w silniku od hulajnogi. Jak widzicie, jeden jest na zwarciu, więc dobieramy się do przewodów, które są pocięte. Kupiłem silnik używany i spróbujemy to naprawić. O, widzicie, teraz już jeden jest na zwarciu, drugi w ogóle nie działa. No dobra, więc rozbieramy silnik, sześć śrub wokół. Śruby odkręcone, tu delikatnie podważamy dekel, może delikatnie popukać z nakrętką, oczywiście nakręconą, żeby to ta ośka nam wyskoczyła. Silnik otwarty, z tamtej strony jest nierozkręcalny, więc naciskamy na oponę, wyciągamy razem z przewodem stojan. Stojan wyciągnięty i mamy trzy halotrony. Raz, dwa, trzy. W moim przypadku będą to czterdzieści jeden F, takie najbardziej popularne, ale zanim przystąpię do wymiany, po prostu podam napięcie na zasilanie tych halotronów i sprawdzę, czy to jest wina tylko przewodu, czy może jednak popalone. Po sprawdzeniu ten jeden środkowy jest do wymiany, te są sprawne, ten jeden jest do wymiany, ma zwarcie do plusa, więc zabieram się za wymianę. Trzeba go wydłubać, wylutować i wstawić nowy. Przy okazji skracam ten przewód, bo nie ma sensu tego izolować. Ja mam dużo miejsca. Tutaj mamy trzy przewody, zapamiętać tylko kolorami, zapisać sobie, gdzie były. Przeciągamy przewód, tu na dole jest, była trytka. On jest tutaj zalepiony, wyciągamy go tutaj dłużej i lutujemy tak z powrotem, tak jak było. No i przewód wyskoczył. Ja go wyciągnąłem, ponieważ mam w zamiarze tutaj zrobić otwór w tym miejscu, żeby nie przechodzić przez nakrętkę. Tak jak tutaj jest zrobione, tu zrobię otwór, wyprowadzę przewód tędy, wtedy on nie będzie mi tutaj uderzał w razie jakiejś kolizji czy czegoś, nie będzie się ciął. Wyprowadzamy tutaj i będzie dobrze. Halotron podmieniony. To czerwona izolacja to jest izolacja z tego przewodu tutaj czerwonego. Nałożyłem na te nóżki. Prze-, tutaj nie wierciłem jednak tego otworu, ponieważ w tym miejscu, gdzie jest ta rysa, idzie uszczelniać już, więc za mało miejsca, trudno. Miał być do mojego projektu, ale widocznie pójdzie na sprzedaż jako sprawny. Naprawiony. Jakby ktoś był szukał do Motusa, to zapraszam, kontakt. Przewody poprawione, tu jest przewód skrócony. No i będzie żyć, nie? Zaraz będziemy testować. No i silnik skręcony. Pracuje on tak. Jak widać, wszystko się udało. Silnik naprawiony. Przewód zrobiony. Ktoś by szukał do Motusa silnika sześćset watów albo do swoich projektów, to pytać. Bo ja szukam czegoś, żeby mi tu ośka, żeby tu przewód wychodził. A ten sprzedam. Widziałem używki sześćset pięćdziesiąt siedemset złotych. A jakąś cenę tam sobie wymyślę. I mogę komuś sprzedać, jeszcze nie wiem za ile.